Dobry wieczór, dobry wieczór, moi mili. Namówiłam dzisiaj męczennika na kopiec skreta.
No, po treningu pytała się, coś ugotujemy. Ty chciała gotować coś, a ty, ty, ty chciałaś gotować? Ty chciałaś gotować?
No ja chciałam zrobić e, łososia i bataty, ale robimy kopiec skreta.
No. Ale ja mam ochotę na coś słodkiego. Szalony reporter chce mnie wziąć na wywiad w ogóle, widzowie, i nie wiem. Mój menadżer mówi, że lepiej do niego nie, nie, nie iść.
Nie wiem.
Mam inny wywiad jeszcze, w sobotę mam wywiad inny jeszcze. I w niedzielę mam iść do szalonego reportera, właśnie nie wiem, czy do niego iść, czy nie.
Wymień dziesięciu widzów. Bez, spójrz, to...
Ty, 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 na Kicku ciężko, na Twitchu bym wymienił, na Kicku ciężko, no tak.
Słucham? Ale ja ci mówiłam, że są twoi widzowie z Twitcha.
Ale na Twitchu ja miałem, jakby na Twitchu ja widziałem, że dużo widzów znam, miałem, miałem i V I P, mieli wszystko. Na Kicku to ja mało tak kojarzę, nie?
Spójrz się na mnie, no to wymień pięciu chociaż.
Nie wymienię teraz na Kicku, bo to ciężko mi jest.
Jak to ci ciężko?
Ale widzę jak są, God, God, nie, widziałem go dzisiaj u kogoś jakiegoś innego streamera. Widzę, jakby widzę jak oni piszą o, o innych streamerów, to ich widzę, nie? Ale na Twitchu bardziej ich odczuwałem, na Kicku mam ciężko, nie?
Co nie?
Ciężko mam, ciężko mam na Kicku.
Jak to...
No na Kicku tak się jakoś nie skupiam.
No jak ty mi ostatnio powiedziałeś, że tobie przeszła ta, y, że, że właśnie mało ci widowni przeszła. Mi się wydaje, że większość w ogóle jest z Twitcha, że wiesz.
Ale już mieli inne niki na Twitchu, nie?
Myśleliśmy, jakie ciasto zrobić. Kamil chciał, ja chciałam sernik, Kamil chciał kopiec z kreta, więc robimy kopiec z kreta. <laughs>
Kopiec skreta.
Nie zrobimy ciasta.
Foremki?
No.
No, to myślałem, nie. Nie mam jakiejś foremki?
Ja pierdolę. A mamy?
Foremki?
No.
No, to myślałem, nie.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Żartuję. Ja wiedziałam, że to tak będzie wyglądać. No i chuj z ciasta. Ja wiedziałam, że to tak będzie wyglądać.
Ja nie znam. To ty miałeś, ty miałeś wszystko ty miałeś wszystko ogarnąć.
Ja nie...
Ja się nie znam na cieście, na cieście.
Sobie jaja robisz.
Jak to będzie ciasto, nie no, świruję, ale... Yy...
Sobie jaja robisz ze mnie chyba. Ja... Nie no, mocne. Ja ogólnie mam blachę, Chciałam dobrze, chciałam dobrze, widzowie.
Bo ty mikro, mutuję mikro.
Ja ogólnie mam blachę, a gdyby Kamil mi wcześniej powiedział, że... Że ten, że nie, że nie ma formy, no to bym wzięła. Kupi, kupiliśmy wszystko tak naprawdę. Mamy fiksy, proszek do pieczenia, kakao, jajka, cukier puder, no...
Ale to musi być jakaś foremka, tak? Taka?
No, u mnie w domu jest.
Aha, taka metalowa.
No, okrągła.
Mhm. I sąsiadkę mógłbym pożyczyć, ale to może być problem. Czy nie?
O, możemy to zrobić.
Ale o tej godzinie?
No to co?
Nie wiem, nawet nie wiem do której, nie wiem gdzie są.
Muszę ten. To co, widzowie, jedziemy, jedziemy do mnie do mieszkania po formę i robimy kopiec z kreta, czy po prostu znajdujemy alternatywę? Ja, ja po prostu nie chcę zmarszczenia. Słyszę.
To, to, słuchaj, to się nie słuchaj. Chata nie jest zbyt duża.
Ci.
Nie, może możemy jechać po prostu ciebie.
Tak? Jedź, jedź.
No tak.
No to jedziemy. Jak się uwiniecie, to na piątą będzie ciasto. Szczerze? Tak obstawiam.
No, może być gdzieś późno trochę.
No. Eee,
Zaczniemy o dwunastej równo.
chyba, że... Nie no.
Więc to odpuścimy na dzisiaj?
Nie, ja tego nie powiem.
Okej.
Ja skrzynię, ja będę, ja będę skrzynię otwierał.
A ja mam gotować. No to chcecie na pop Kamila, na skrzynię czy gotowanie?
To i to, jednocześnie można robić.
A potem możesz... Jak jednocześnie?
No, że będzie i ku- i kuchnia, i skrzynia.
Serio tak się da?
No to się da. Buchas, ty mówisz serio? To tak normalny jest. Serio mi przywiozesz mąkę teraz, Buchas? Jaką to mąkę przywiozę? Jaką mąkę?
No zwykła, tortowa, czterysta pięćdziesiąt najlepiej.
Tortowa, czterysta pięćdziesiąt. Tak?
Ja nie wiem, ogólnie pojechaliśmy na zakupy i chodziliśmy po Lidlu. I... Ale ten wiatrak mnie wkurza trochę, Kamil. Au! Kurde, znowu! Czemu... Czemu nie powiesz, że to nie ma budowy? Co myślisz serio, że to jest zły pomysł iść tego?
Tak są.
Do ludzi?
No, o pierwszej godzinie.
Pokazałam chyba coś.
Nie, no, nie wiem.
A tamten pan, co był ten? Na zewnątrz?
Z psem no jest, ale...
No to nie wiem. Nie mamy mąki.
W pierwszej godzinie mąkę ogarnę tak.
Na targówku będzie.